Witajcie pszczółeczki, ja jestem Bzyku i witam was w kolejnym odcineczku na moim drugim kanale BzyQ Games. Mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę do góry oraz subskrypcję na tym kanale, ponieważ naprawdę dzisiejszy odcinek będzie bardzo, ale to bardzo niesamowity. W dzisiejszym odcineczku będziemy się kopać pod palionowem, dokładnie pod palionowem przez jedną godzinę i zobaczymy, co takiego ciekawego znajdziemy. Naprawdę będą super rzeczy, więc pamiętajcie, żeby oglądać odcineczek do końca. No a my przechodzimy tutaj do odcineczka, będziemy się kopać, ale czekajcie, widzicie co my mamy? Mamy kilof, wydajność cztery i powiecie, jak można takim kilofem kopać? Takim kilofem nie da się kopać, to jest kilof nie do kopania, ale spokojnie widzowie, my zaraz to naprawimy, wszystko tutaj ulepszymy, ponieważ ja tutaj dzięki naszej farmie expa, którą zrobiliśmy, zobaczcie co mam w tych skrzynkach. Mamy tak, dwa kilofy, jeden kilof to jest jakiś taki szczęście dwa, który mi wypadł. Oprócz tego bardzo dużo enchantów, jak widzicie, robiłem. No gdyby nie ta nasza ekspiarka, to bym tego nigdy nie zrobił, ale mamy tego expa, więc jest naprawdę dobrze i uwaga, patrzcie na to. Niezniszczalność trzy, ale nie, ten kilof, zobaczcie tylko na to, niezniszczalność trzy, szczęście trzy, czyli tak naprawdę najlepszy kilof, jaki mogliśmy tutaj po prostu dostać. Oprócz tego, wydaje mi się, właśnie mamy także książkę z wydajnością cztery. Miałem mega, ale to mega farta, że mi się udało. I teraz patrzcie, no niestety, jedno możemy połączyć tutaj w kowadle, chyba obydwa możemy połączyć w kowadle, tyle żeby zrobić najlepszy po prostu miecz na świecie. Ja, znaczy jaki miecz? Kilof. Tylko ja się trochę obawiam, że może mi nie wystarczyć. Patrzcie, to jest niby najlepszy kilof, tylko nie wiem, co najpierw tutaj robić. Czy wydajność pięć, czy to, patrzcie, ile to dwadzieścia trzy expa! To jest takie drogie! Ej, patrzcie, dwadzieścia trzy! Ej, ja, ja nie będę tutaj expa na to, o nie. No dobra, czekajcie, musimy to zrobić. Widzicie, koszt zaklęcia dwadzieścia trzy, a jak zmienię nick, dwadzieścia cztery. Dobra, to go nazwiemy po prostu e, żądełko, albo może nie żądełko, dobra, nie, nie będę go zmieniać, po prostu, mo, ja, ja naprawdę nie mam pomysłu, jak nazwać ten kilof. Napiszcie widzowie, jak go powinienem nazwać. Cyk, dobra, robimy, a ile ten kosztuje level? dwanaście! <gasps> Żeby mieć prawie najlepszy kilof, no chyba jeszcze tam trzeba mieć e, taką jedną rzecz, to się nazywa m, jakiś, e, to, że nam, e, prawda, leczy tego expa, jak będziemy, nie będziemy musieli naprawiać kilofa, to się nazywa mending po angielsku, po polsku, e, nie wiem jak, ale mamy, widzowie, chyba prawie najlepszy kilof. Możemy niby poszukać, mógłbym niby pójść do tej ekspiarki. Ej, zaraz, to jest dobry pomysł, czekajcie, widzowie, ja mam, ja mam genialny pomysł, tylko najpierw musimy zrobić parę rzeczy. Po pierwsze znaleźć, wziąć pochodnie, wezmę też to, ponieważ to nam się przyda, biorę tą, biorę tą, wiecie, wezmę tą zaklętą książkę i w takim razie przygotuję się tylko do kopalni, bo jeszcze potrzebujemy oczywiście tego węgla. No i widzowie, będziemy tutaj zaraz lecieć, ponieważ wydaje mi się, że możemy także swoją drogą, e, no tak naprawdę e, zrobić tego, no w trakcie, w trakcie pójścia do kopalni, jak się będziemy kopać godzinę przed, pod tymi, pod tymi naszymi pięknymi palionowami, czy tam pod tym palionowem, e, prawda? W każdym razie, chodzi mi o to, żeby po prostu z kilofa wydajność cztery, którą teraz mamy, e, zrobić wydajność pięć dzięki połączeniu tej książki w tym kowadle. Tylko E, musimy to zrobić, ponieważ nie mamy expa. Nie mamy expa, a chcemy to zrobić. Uwaga, dobra, spadamy, spadamy pod palionowem, pięknie, pięknie, elegancko. Yy, ziup, dobra, kopiemy się, kopiemy się, o, ba, ba, pięknie, pięknie, elegancko, dobra. Jestem tutaj, mm, ta nasza ekspiarka zombiaczków jest chyba w tamtym miejscu, a tak swoją drogą, widzowie, wiecie co ja jeszcze w ogóle odkryłem? Ja odkryłem, że tutaj podpa- tutaj jest jeszcze jeden w ogóle spawner zombiaczków, bo tutaj jest, prawda, ten taki, ten taki, co my zrobiliśmy, nie? Co ładnie, elegancko tutaj nam działa, jest ten exp, naprawdę fajnie leci, muszę przyznać, oczywiście, ja wiem, że na przykład farma endermanów byłaby o wiele wydajniejsza, ale my niestety nie jesteśmy jeszcze w endzie. O, tutaj patrzcie, powiększyłem to troszeczkę, no wygląda to, wydaje mi się, troszeczkę takie obszerne. Miałem tutaj zamiar postawić w ogóle ten enchanting i nawet nie wiem, no jest to chyba dobry pomysł, ale no wiecie, no nie wiem czy teraz, czekajcie, tu jest w ogóle, aha, w tej skrzynce, no, mamy jakieś przedmioty, o, działają te zombiaczki, czekajcie, działa to wszystko, zobaczmy, czy to działa, uwaga, uwaga, działa, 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 no jest tutaj, dobra, nikt mi tego nie zepsuł, oj, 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 tylko nie mam tutaj, żeby budulca, żeby to zamurować, więc proszę tutaj ładnie to zamurować, okej, okej. I to już szybko, patrzcie, nabijamy level, cyk, uwaga, pierwszy, drugi już mamy, teraz będzie trzeci, ja cię kręcę, dobra, to się szybko nabija, ale nie to chciałem wam pokazać, widzowie, chciałem wam pokazać, że po drugiej stronie tak naprawdę, tutaj gdzieś jest kolejna, kolejny spawner zombiaczków, no nie żartuję, serio, tam jest tutaj, gdzie, co to jest? Ej, dobra, to jest wiedźma, a się przestraszyłem, ała, ej, dobra, ej, nie, nie mam tego, nie mam zbroi, o nie, nie, dobrze, nie dobrze, nie dobrze, nie mam jedzenia, ej, mam jedzenie, czy nie wziąłem jedzenia? Nie mam jedzenia, pieczony ziemniaczek, dobra, mam, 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 luz, luz, dobra, bo się przestraszyłem, że nie wziąłem ze sobą jedzenia, co by było naprawdę niefajne. O, ty wiedźma, wiedźma, dobra, dostaję, o, dobra, spaliła się wiedźma, a masz, dobra, sorry, przepraszam cię wiedźma, ale no niestety, wiesz, jest, jest ciężkie czasy, mamy, musiałaś niestety tutaj posłużyć jako, no tutaj, nie, nie, nie fajnie, nie fajnie zginąć w lawie. Zdarza się, widzowie, każdy, każdy, każdemu się zdarza tutaj czasem zginąć w lawie, tym bardziej tej wiedźmie, ale kiedy się skończy? siedemnaście sekund powaliło was, ja będę mieć pół serduszka. Teraz, ej, ja zginę od tego, na pewno od tego zginę, no nie ma szans. Błagam, błagam, ej, dobra, trzeba, trzeba być mega ostrożnym, przecież mam pół serca teraz. No i nie, nie, się nie regeneruje w ogóle, ej, nie, niedobrze, niedobrze, jest bardzo źle. Ej, dobra, wystarczy, że jakiś zombiak mnie przytuli, albo jakiś szkielet do mnie strzeli, to wspomnie, nie? Ile ja mam życia? Dobra, dobra, już nie mam tej, tej trutki najgorszej, dobra, nareszcie, nareszcie, no, bierzemy tego expa, czekajcie, bo dwanaście poziomów, to nie jest aż tak dużo, dobra, szybko, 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 wykopmy tutaj, no musimy to zrobić, musimy, oj, ej, prawie, ej, wiecie, że ten gravel mógł mi w ogóle zabrać życie? To by było wtedy mega, mega niefajnie. Dobra, tu są creepery jakieś, widzę tam na daleko, ale my chcemy więcej expa, dwanaście potrzebujemy, tak? Zaraz zresztą zobaczymy. dwanaście expa to jest nic, praktycznie. To naprawdę szybko się wbija tutaj. Halo zombiaczki, halo zombiaczki, są zombiaczki. Ej, czemu się... Dobra, ej, ja cię kręcę, naprawdę ja nie mogę tu... Dobra, widzowie, ja będę poczekam, aż tutaj będę mieć tego dwunastego expa, no i zaraz do was wracam, bo to jest naprawdę jakaś tragedia. A masz! A masz! A masz! Dobra, widzowie, mam już chyba dwunasty, nawet ponad trzynasty, teraz już mamy trzynasty level. I chwila, e, zaraz bierzemy to kowadło nasze piękne do ręki. Bierzemy tutaj nasz kill-off oraz oczywiście wydajność cztery. <gasps> Mamy wydajność pięć, a mogę zmienić nazwę? Mogę zmienić nazwę, tylko nie wiem jaki. A, to nazwę po prostu go kozac super pszczółkowy, pszczółkowy, nie wiem czy Będę mieć oczywiście te miejsca. Pszczółkowy kilof bzyka. Kilof, kilof, kilof bzyka. O, elegancko, bzyka tak, haha. Piszemy coś takiego, bzyka, pięknie, dobra. Mamy pszczółkowy kilof bzyka, elegancko, czyli po prostu najlepszy kilof, jaki można mieć. No chyba brakuje mi jednego enchantu, ale oprócz tego naprawdę jest dobrze, kozacko, dobra. Pozabijamy jeszcze te brzydkie zombiaki, dobra, nara i idziemy stąd, widzowie, i kopiemy się teraz. Jedyne, co nam tak naprawdę zostało, to już teraz najprostsza część, czyli po prostu kopać się. Kopać się przez siebie. Tak jak wiecie, tak się zawsze kopię w Minecrafcie w poszukiwaniu diamentów. To myślę, że nie będzie ciężkie. Ej, zostawiłem chyba już tam kowadło, no zostawiłem tam kowadło. E, no jest jak jest, widzowie, zdarza się. W takim razie ja się jedynie właśnie obawiam e, tego, że może być taki problem, że wiecie, ja się tutaj będę kopać, kopać, kopać i mi się ten kilof troszeczkę, no jakby to powiedzieć, skończy. To jest bardzo możliwe, no ale musimy to przetestować, nie? Dobra, widzowie, ja nie wiem, ja się powinienem kopać w któryś z tych tunelów, nie? Tylko że one są takie długie, no dobra, no nieważne, widzowie, no musimy, musimy tam polecieć, nie? Uwaga, o dobra, o dobra, to się będziemy kopać, dobra? Będziemy się tu kopać, okej. Czyli to jest po prostu kopanie. Zaczynamy, widzowie, naszą pierwszą godzinę, e, zobaczymy, ja nie, tak naprawdę nie wiem, co, jak, ile ja wykopię tych diamentów w godzinę. Zakładam, że nie dłużej. Co to miało być? Przecież tutaj, <laughs> ha, o co tutaj chodzi? Czemu to jest dalej ten, jakiś, jakiś ten, jak to się nazywa? O, jakiś, a ten, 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 tunel, tunel, tunel. I to jeszcze nieoświetlony taki, ja się boję, no dobra, nieważne, skaczemy. Patrzcie, ale jak mi w ogóle szybko żarcie schodzi, ty, może żarcie nie wystarczyć. Mam tylko i wyłącznie dwadzieścia ziemniaczków. A, dobra, dobra, biegniemy, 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 bo musimy tutaj zrobić wszystkie najlepsze rzeczy. O, proszę, żelaza ktoś nie wykopał. No ja oczywiście kopię, widzowie, kopiemy żelazo i lecimy dalej. Ej, ale ja w sumie też nie mam tyle w sumie tych pochodni. Oj, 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 może być nieciekawie. <gasps> Może nam nie wystarczyć, to niedobrze bardzo. Ale spokojnie, mamy chyba jakiś stack, więc dobra, o, tutaj jest ko- A! O nie, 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 dobra, już wiem dlaczego, oj, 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 muszę uważać, uważać, dobra, już wiem dlaczego, patrzcie, ktoś tutaj zakopał, ale patrzcie, co my zrobimy. Zrobimy coś takiego, o, o, pyk, pyk. Ha, patrzcie, jaki jesteśmy bozi. O, ej, dobra, zginę. Ej, nie, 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 nie pozwolę na to, dobra, o, spokojnie, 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 jedzenie, jedzenie, jedzenie. Ej, dobra, to było ryzykowne, to było tak ryzykowne, czekajcie, czekajcie. Nie, nie zginę, nie, nie zginę, nie zginę, nie zginę, dobra, chyba nie zginę, luz, luz, luz. Musimy uważać, bo tu jest faktycznie ten, lawa nad nami. O, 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 musimy być tak, musimy to szybko zrobić, zobaczmy, ile jest, ile jest dużo czasu. Łaj, no! Ej, widzowie, nie, proszę, nie mówcie mi tego, co ja zrobiłem, ej, nie, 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 o nie, moje kilofy, ej, nie, nie, że teraz sobie żartujecie, nie, nie, żartujecie sobie teraz, naprawdę, nie, czekajcie, czekajcie, to, to, to jest nieprawda, nie, e, i ja nie, nie mogę w to uwierzyć, nie, czekajcie, czekajcie, szybko, musimy zebrać jakieś podstawowe przedmioty, szybko, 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 ej, dobra, nie, widzowie, to jest chyba najgorsza rzecz, jaka mogła się teraz nam przytrafić na odcinku, nie, naprawdę, zginąłem z moimi wszystkimi przedmiotami, jakie miałem, ej, dobra, nie, to, to nie są żarty, to, to nie jest śmieszne, ej, naprawdę zginąłem, ej, to jest nie, niesamowite, naprawdę, naprawdę, ej, ja nie mogłem w to uwierzyć, naprawdę, widzowie, ej, ja nie mam przedmiotów. Widzowie, to jest jakieś nieporozumienie, to, to, to się nie dzieje naprawdę. Ej, widzieliście to? Ej, ja zginąłem, zginąłem, faktycznie, normalnie w lawie. Nie, ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę, co ja teraz przed chwilą zrobiłem. O nie, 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 błagam, błagam, błagam. Nie, widzowie, to nie może być prawda. Muszę się tutaj chyba uszczypnąć, bo to jest chyba sen. Uszczypnę się. A, nie, widzowie, to, to nie jest sen, to, to jest naprawdę nie, niedobra rzecz. Czyli widzowie, faktycznie okazuje się, że no nie, proszę was, tak być nie może. Chwila, biorę te wszystkie ziemniaki, żeby mi szybko przedmioty nie zginęły i lecę tam. Lecę tam szybko, bo ej, coś jest nie tak. Nie, to jest niemożliwe, że mi zniknęły te wszystkie przedmioty. Cały kilof który robiliśmy tak naprawdę cały odcinek. No nie, proszę was, nie, nie róbcie mi tego, nie róbcie mi tego, nie no, nie może się tak skończyć kopanie przez, przez godzinę moją. Nie no, proszę, widzowie, to się tak nie może skończyć. Nie, dlaczego? Dlaczego, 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 dlaczego? Nie pozwolę na to, nie pozwolę na to, nie pozwolę na to. Nie, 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 dlaczego nie? Mój kilof, który tutaj nie ma, ta lawa najgorsza. Ten kilof, <laughs> jedyne co mi chyba zostanie to mój miecz, bo wszystko inne się spaliło w lawie. Błagam, nie mówcie mi, ja będę musiał to wszystko zbierać od początku. Mój, moją siekierę, bo miałem tam siekierę. Moją łopatę, bo miałem tam łopatkę. E, miałem, mam, miałem jeszcze tam, co tam jeszcze miałem? Ziemniaczki, ale ziemniaczki to walić. Czekajcie, gdzie jest mój miecz? Błagam, błagam, jest tu gdzieś mój miecz? Chwila, mm, muszę tutaj tak, jakoś nie wiem, nie wiem, jakby to wykopać. O, że dlaczego ja, dlaczego ja, dlaczego ja się nie kopałem tak jak ten człowieczek tutaj, czyli tak o jedną kratkę niżej, nie rozumiem tego. Dobra, chwila, tu jest lawa, tak, tu jest lawa chyba. Okej, gdzie, o, dobra, jest mój miecz przynajmniej, jest mój miecz netherytowy, dobra, weź to, weź te, weź ten miecz, dobra, mamy miecz przynajmniej, ale widzowie, wszystko inne spłonęło, spłonęło w tej lawie. Ty przeklęta lawo najgorsza! Aaaa, nienawidzę cię, jak ja cię nie lubię, ty lawo. <laughs> Widzowie, ja będę musiał to wszystko zbierać od nowa, no chyba was pogrzało, nie, no naprawdę, naprawdę. A gdzie są moje pochodnie? Aha, nie wziąłem też pochodni, no to świetnie. Dobra, widzowie, ja cię kręcę, nie, nie, dlaczego? Nie, nie, proszę, to miało być kopanie się przez godzinę, a, a wiecie co się stało? A stało się to, że, że się nic nie stało, że po prostu straciłem wszystkie przedmioty i, i nic z tego kopania, ale, ale ja, ja bardzo chciałem, no nie, nie, jeszcze zginę w tej lawie, nie, walę się, nienawidzę lawy. <gasps> Diamenty, no! <laughs> Dlaczego nie mam tego pochodni, nie mam niczego, a nie, wiecie, jak mogę zrobić sobie pochodnie? Mogę sobie zrobić taką pochodnię, taką mm, na chwilę, taką chwilową, jak wezmę na przykład wiaderko lawy, tylko nie wiem, czy to tak działa, bo ja mam taką, ten wi- wezmę wiaderko lawy i patrzcie, oświetla, oświetla nam, patrzcie, <gasps> wow, ale, ale łeb, patrzcie, i tak mamy pochodnię piękną. Dobra, to mi się podoba, ale no nie, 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 dlaczego, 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 proszę, ja tak być nie może, czekajcie, tu są diamenty, więc no dobra, z, naprawdę się nie kopaliśmy może przez godzinę, no ale próbowałem, próbowałem, znaleźliśmy diamenty, tutaj oznaczam, że to są moje diamenty, więc proszę mi tego nie kopać, dobra? To, to oznaczam, że to są moje diamenty, a może powinienem to zakryć tym lawą? Nie, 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 to nie jest dobry pomysł. Dobra, w każdym razie, nie, widzowie, to, to nie miało tak wyglądać. Ja cię kręcę, ja chciałem zrobić super fajny odcineczek, zobaczyć, że ja będę najbogatszy na serwerze, a wiecie, co się okazało? Kupę, kupa się okazała, że, że to nic nie zrobię, nic nie zrobię, po prostu nie mam żadnych przedmiotów, będę musiał teraz iść, zbierać normalnie po, ponownie, no nie, dlaczego? A ja naprawdę tak się starałem nad tymi przedmiotami, no nic, widzowie, nie będę płakać nad rozlanym mlekiem, mam nadzieję, że Palion mi pomoże i te przedmioty razem jakoś szybciutko odzyskamy. No w każdym razie, przepraszam was bardzo, że niestety nie kopaliśmy się jednak tą godzinę, ale troszeczkę się pokopaliśmy, tak naprawdę ten odcinek już jest naprawdę długi, no i znaleźliśmy jakieś diamenty, ale niestety straciliśmy nasz cały ekwipunek. No nic, widzowie, ja będę się z wami żegnać, bo będę musiał te wszystkie przedmioty nadrobić, które straciłem. Jedyne co mi został to mój miecz, dlatego warto mieć neterytowe przedmioty, jak widzicie, to było naprawdę wielki, ale to wielki plus. No nic, bardzo wam dziękuję za oglądanie, ja się z wami żegnam, pamiętajcie o łapeczce, subskrypcji, a odcinki są codziennie o czternastej trzydzieści. Trzymajcie się, pa pa!